W swojej restauracji Michał używa do sałatek dwóch rodzajów papryki, żółtej i czerwonej. W najbliższym czasie będzie potrzebował w sumie sto kilogramów papryki. Żółta papryka kosztuje dwanaście złotych za kilogram, a czerwona dziesięć złotych za kilogram. Michał planuje wydać na paprykę w sumie tysiąc sto dwadzieścia złotych. Niech D oznacza liczbę kilogramów żółtej papryki, a M liczbę kilogramów czerwonej papryki, które Michał zamierza kupić. Jak wygląda układ równań, który opisuje tę sytuację? Tak, czyli problemem Michała jest, chce wydać tysiąc sto dwadzieścia złotych na tę paprykę i teraz pytanie, zna cenę i teraz pytanie jest takie, ile kilogramów ma kupić żółtej i ile kilogramów czerwonej. No więc spróbujmy te informacje, które są zakodowane tutaj w tym, w tych zdaniach, przekuć na układ równań. Czyli tak, w najbliższym czasie będzie potrzebował w sumie sto kilogramów papryki, tak? Czyli razem chce kupić sto kilogramów, no i jeżeli D oznacza liczbę żółtej, a M liczbę czerwonej kilogramów, no to, to ta informacja oznacza, że D plus M musi być sto. Czyli tyle, tyle, tyle kilogramów papryki potrzebuje. No i druga informacja jest taka, znamy cenę tej papryki, zarówno, zarówno cenę żółtej, jak i cenę czerwonej. I wiemy, ile chce pieniędzy przeznaczyć na tę paprykę. No to tę informację zapiszmy również w postaci równania. Czyli tak, żółta papryka kosztuje dwanaście złotych za kilogram, czyli jeżeli kupi d kilogramów żółtej papryki i pomnoży przez dwanaście, no to jest suma pieniędzy wydana na żółtą paprykę. Następnie kupuje m kilogramów czerwonej papryki, za którą płaci dziesięć złotych za kilogram. Czyli to jest suma wydana na paprykę i wiemy, że chce wydać na tę paprykę tysiąc sto dwadzieścia złotych. I to jest układ równań, który opisuje nam, nam sytuację Michała. No i rozwiązanie tego układu mówi nam, ile czerwonej papryki, a ile żółtej Michał ma kupić. No, rozwiązanie tego układu nie jest naszym celem, tylko jego sformułowanie. No i to jest zadanie z naszego portalu. Zobaczmy tutaj, hmm, prawda? Tu od razu te układy równań są opisane, więc musimy wybrać właściwy, prawda? I tam było tak, D plus M było sto i dwanaście D to był ten układ, prawda? Bo, bo dwanaście D, tak, plus dziesięć M, czyli D plus M to jest C,